Startowego do tej rywalizacji. 90 km, panowie, dzisiaj tutaj do pokonania. Walka o Puchar Burmistrza dzisiaj tutaj w Szczedrzyku. A to już naprawdę za chwilę ostatnie odliczanie. Juniorzy młodsi będą na trasie.
15 sekund. 10. Stop, stop, stop.
Już na pewno przygotowany pan burmistrz, a więc za chwilę. I już, proszę państwa, ruszyli juniorzy młodsi, ponad setka dzisiaj na linii startowej tutaj tej kategorii. Junior młodszy ruszył do swojego dystansu. Przypominam, 90 km do pokonania. No i teraz samochody oczywiście oznakowane. I proszę państwa, widzimy piątka zawodników tutaj w tym momencie. A więc troszkę pękła grupka juniora młodszego. Piątka, która w tym momencie przemknęła tutaj przed nami. Sprawdzimy oczywiście czas, jaka jest przewaga, bo widzieliśmy, że tempo dość dobre. Tutaj równiutkim rytmem zawodnicy przejechali. Ale tu oczywiście nic nie możemy przesądzać, ponieważ tutaj jeszcze naprawdę dwa okrążenia, jeszcze 60 km dystansu. No ale czasami taka próba, proszę Państwa, od początku zaatakowania może się powieść. Uważajmy, jest peleton, jest peleton. Około 35 sekund przewagi ma piątka kolarzy. Tutaj z numerem 50 prowadził tą grupę Leszek Mieczkowski, POM Strzelce Krajeńskie. No i tutaj grupki, które gonią, teraz dobijają do peletonu. No i cała kolumna, proszę Państwa, barwnych samochodów kolorowych, klubowych, która teraz jedzie za zawodnikami w ostatnim okrążeniu. No i jest grupka, kolejna grupka uciekinierów. Mamy tutaj czwórkę kolarzy. Jest dwójka Wiktorii Jarocin, jest tutaj numer 84 Orlęta Gorzów Wielkopolski. I spoglądamy teraz również na czas, jaka przewaga na tych ostatnich 30 kilometrach, które są przed kolarzami jeszcze do mety w tej kategorii wiekowej.
Juniorzy młodsi już mają w nogach 60 km. Kolejna dwójka, tym razem juniora młodszego. 20-25 sekund. Jest peleton. 35-40 sekund straty. 35-40 sekund straty do prowadzącej czwórki. Juniorzy młodsi już przejechali dystans 60 km, przed nimi ostatnie 30 km dzisiaj tych zmagań. A my teraz około może 10, może 12 minut i czekamy na finałowe rozstrzygnięcie wyścigu w kategorii juniorka młodsza.
Dobra, wystarczy.
Czwórka kolarzy na czele. Czy tak do końca wytrwali? Tak, mamy solowy wjazd, proszę Państwa. Brawo dla tego zawodnika. Jest tutaj numer 1 kategoria junior młodszy Wiktoria Jarocin. A tutaj zobaczmy kolejny finisz i chyba to był reprezentant Stomilu z numerem 63 jako drugi wedle mojej oceny. To był właśnie Misztela. Natomiast tutaj widzieliśmy numer 1 w wykonaniu zawodnika Wiktorii Jarocin. I za chwilę powinna pojawić się, proszę Państwa, dwójka zawodników. Tam oczywiście bardzo proszę tą czwórkę już do sprawdzenia przełożeń. Sędzia już tam idzie, panowie. Od razu na parking zjeżdżamy. Sprawdzamy przełożenia. Wedle ostatniej informacji mieliśmy tam dwójkę kolarzy jeszcze wysuniętą przed peleton. Ale proszę Państwa, uważajmy, bo tutaj peleton będzie ostro finiszował, ponieważ zawodnicy będą walczyli o kolejne punkty do Olimpiady Młodzieży. Jest ta dwójka, jest, proszę Państwa, piąty i szósty na mecie. Jest kolejny reprezentant Jarocina. Mamy ich na mecie numer 102 i numer 66. 102 to Kuklewicz i numer 66 Pauliński, Lityński, Bełchatów. Już na mecie, a za chwilę zobaczymy tutaj na pewno wjazd ostry, bardzo ostry wjazd tej grupy zasadniczej juniora młodszego. Oni tu będą walczyli o te kolejne miejsca punktowane. Zobaczymy, kto tą grupę tutaj wprowadzi.
Czekamy teraz na grupę juniora młodszego, a na trasie, przypomnę, mamy tam jeszcze juniorów, którzy są gdzieś mniej więcej na 100. kilometrze swojego wyścigu. A więc ta czwórka, tak jak widzieliśmy, jednak utrzymała tą przewagę, nawet ją powiększyła na tym ostatnim okrążeniu. Nie mamy jeszcze peletonu, ale za chwilę, podejrzewam, pojawi się tutaj ta zasadnicza grupa juniora młodszego. No i na pewno tutaj ostra walka finiszowa, ponieważ będą walczyli tutaj do końca, choćby o to oczko wyżej. Jakżeż ważne punkty dzisiaj do zdobycia dla zawodników z kategorii junior młodszy. Ostatnia szansa na zakwalifikowanie się do finału Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Jest, proszę Państwa, grupa. Zobaczmy teraz tutaj. Jest tam chyba reprezentant Gorzowa. Nie, tą grupę tutaj wprowadza numer 49, reprezentant Pomóż Strzelce Krajeńskie, Damian Sławek, ten, który wczoraj wygrał jazdę indywidualną na czas. On dzisiaj tutaj wprowadza tą grupę na metę i kolejne grupki, które będą teraz tutaj dojeżdżać, jeszcze będą zawodnicy finiszować do końca, aby tutaj przeskoczyć choćby kolegę o to jedno miejsce. Tak dokładnie tutaj do samego końca walka będzie w juniorach młodszych, a przypomnę, że już teraz właśnie mamy rozstrzygnięcie kolejnej grupy juniora młodszego i za chwilę dokładnie przedstawię Państwu, bo sędziowie odczytają ten fotofinisz, najlepszą szóstkę, która będzie dzisiaj dekorowana po zakończeniu wyścigu. A na trasie już zostali nam tylko juniorzy, mniej więcej jakieś 15, może 12 kilometrów do mety.
Co ty trasę dajesz? Wyrypalikę 500 metrów do mety. To tak zawsze jest.